Wraz z Dakanem z Tylko Kino przedstawiam wam dziesięć najbardziej rasistowskich filmów. Na miejscu dziesiątym Gwiezdne Wojny Mroczne Widmo. Powodów, by nienawidzić epizodu pierwszego jest wiele. Dlatego dorzucam kolejny. Wielu uważa, że Uatu, chciwy handlarz, jest karykaturą Żyda.
Don't get me wrong, oh, I have great faith in the boy.
Nemoidianie natomiast są karykaturą Japończyków, a Jar Jar czarnoskórych Rastamanów.
How'd you end up here with us?
Mine no know. Me say day starting pretty okie day with the brisky morning munching, then boom!
Krytyka była na tyle silna, że Lucas musiał tłumaczyć się przed kamerą. Trzymajmy kciuki, żeby epizod siódmy okazał się lepszy. Miejsce dziewiąte. Dumbo. Jeden z numerów śpiewanych przez kruki wydaje się totalnie niewinny.
But I be done seen about everything when I see a elephant fly.
Nie tak słyszą to krytycy. W postacie wcielili się biali aktorzy imitujący głos czarnoskórych.
Well, hear him talk.
Uh, fly up a tree where you belong.
Frontman kruczej ferajny nazywany jest Jim Crow, tak samo jak regulacje ograniczające prawa byłych niewolników. Jim Crow był także nazwą karykaturalnej postaci powielającej rasistowskie stereotypy. Filmy Disneya nieraz oskarżano o wprowadzanie postaci inspirowanych rasistowskimi stereotypami. Znacie jeszcze jakieś takie stereotypowe i obraźliwe postacie z bajek? Piszcie w komentarzach.
Miejsce ósme. Śniadanie u Tiffany'ego. Mickey Rooney wcielił się w postać pana Yuniyoshi, wścibskiego japońskiego najemcy głównej bohaterki.
And if necessary, the board of health.
Quiet up there. You want
By zagrać bohatera pochodzącego z Azji, charakteryzatorzy musieli zmienić aktora w ten chodzący stereotyp. Zmieniono mu nie tylko karnację, zwężono także oczy i nałożono sztuczne części twarzy. pięćdziesiąt lat po premierze wielu ludzi wciąż czuje się urażonych wątkiem. W dwa tysiące jedenastym roku nowojorska społeczność Azjatów protestowała przeciwko publicznym seansom filmu. Miejsce siódme. Przeminęło z wiatrem to nagrodzony Oscarem film o amerykańskiej wojnie domowej. Mimo wielu innych wyróżnień krytycy uważają, że jest to wyłącznie pełnometrażowa propagandówka południowców.
Only got two hands.
Who's going to milk that cow, Miss Scarlett? We's house workers.
Armię konfederatów przedstawiono w nim jak bohaterów, a niewolnictwo spłycono i ugrzeczniono. Książkowy pierwowzór uznany za rasistowski z powodu licznych odniesień do Ku Klux Klanu, a film wyciął kontrowersyjne sceny.
Na miejscu szóstym The Toy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, czyli historia kupienia czarnego człowieka. Film opowiada o tym, jak pewien bogaty białas wynajmuje albo bardziej kupuje czarnoskórego dziennikarza zagrożonego bankructwem.
Uh, get some trousers on real quick for Mister
Ma on służyć jego rozpuszczonemu bachorowi przez tydzień. Nawiązania do niewolnictwa aż kują w oczy, a w filmie pojawia się też Ku Klux Klan. Film okazał się sukcesem w amerykańskim box office, zarabiając czterdzieści siedem milionów dolarów. Można powiedzieć, że to tylko głupia komedyjka, ale czy twórcy nie poszli jednak za daleko? Miejsce piąte. Indiana Jones i Świątynia Zagłady. Druga część przygód Indiego również pełna jest stereotypów. Biały człowiek leci do Indii, by pomóc biednym autochtonom, a źli Azjaci otruwają naszego bladego bohatera. Hindusi czczą oczywiście nic innego jak magię voodoo. Mimo że akcja filmu rozgrywa się w Indiach, tamtejszy rząd nie wydał pozwoleń na zrobienie zdjęć w kraju. Uznał, że scenariusz jest po prostu zbyt obraźliwy. Film został także wycofany z kin. I miejsce czwarte. Wieczny Żyd. Była to niemiecka propagandówka pokazująca polskich Żydów jako pasożyty wyniszczające naród. Jedynym celem filmu było uzasadnienie trwającego właśnie Holokaustu. Producentem filmu był Joseph Goebbels, który wykorzystywał kino w celach propagandowych. Publiczne pokazy filmu są zakazane w Niemczech i dostępny jest tylko w celach akademickich i tylko pod warunkiem, że nauczyciel go puszczający jest historykiem zajmującym się okresem drugiej wojny światowej. Mając dziewięćdziesiąt lat, reżyser filmu przyznał, że był to najbardziej haniebny przykład antysemityzmu.
Miejsce trzecie. Goodbye Uncle Tom. To film opisujący historię amerykańskiego niewolnictwa i złych warunków, w jakich musieli żyć niewolnicy. Film jednak zdaje się być bardziej sadystyczną historią o brutalności na tle rasowym. Afrykańscy aktorzy zagrożeni ubóstwem musieli brać udział w poniżających scenach i dawali się wykorzystywać za marne pieniądze. Czy twórcy, chcąc stworzyć antyrasistowski film, sami stali się rasistami? Miejsce drugie.
You got in, didn't you? Well, so did I. Yeah!
Rasowy stypendysta. Film opowiada historię młodego chłopaka, który przyciemnia swoją skórę, by zdobyć stypendium na Harvardzie. Dzięki nowemu kolorowi skóry udaje mu się to.
Congratulations, Mister Watson, and good luck at Harvard.
Thank you, sir. I'll do my best.
Premiera filmu wywołała ogromne protesty w Los Angeles ze względu na totalne niezrozumienie i zlekceważenie poważnych problemów na tle rasowym. Mimo kontrowersji film zarobił dwadzieścia siedem milionów dolarów, co było sukcesem. Miejsce pierwsze. Narodziny Narodu. Film z tysiąc dziewięćset piętnastego roku nieraz nazywany jest najbardziej wpływowym filmem amerykańskiego kina. Wykorzystano w nim techniki, które na zawsze odmieniły sposób filmowej narracji. Mimo swoich zasług to trzygodzinny seans nienawiści, który zrzuca wszystkie problemy Ameryki po wojnie domowej na czarnoskórych.
W jednej ze scen filmu czarnoskóry mężczyzna goni bezbronną białą kobietę, która finalnie rzuca się w przepaść, a w innej żołnierze północy są gotowi zabić swoje żony, żeby tylko nie trafiły w ręce czarnych. Przekaz filmu jest jasny. Od kiedy czarnoskórzy dostali jakiekolwiek prawa, Ameryka chyli się ku upadkowi, a tylko heroiczny Ku Klux Klan może uratować naród. Dajcie znać w komentarzach, jakie wy jeszcze znacie filmy kontrowersyjne bądź rasistowskie. Ja zapraszam was na swój kanał Tylko Kino, gdzie znajdziecie recenzję najnowszych hitów kinowych. Żegnam się i piona! Boże, jakie to jest dziwne. Piona!